Witam serdecznie w pierwszym w tym roku odcinku programu Liga po godzinach. Za nami siódma kolejka rozgrywek Ligi Młode Nogi Wrocławia, więc czas na podsumowanie tego, co działo się w sobotę na hali Oławka. A ze mną dzisiaj w studiu są goście. Michał Nowak, były kapitan drużyny Mustangi Dominik, bohater naszego dzisiejszego odcinka. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz nasz ekspert Adam Konik. Witam.
Cześć.
Panowie, za nami siódma kolejka. Jeśli chodzi o niespodzianki, to przede wszystkim postawa drużyny Gramy dla Zabawy w pojedynku z Wawrzynami. Adam?
Masz rację, patrząc na poczynania tej drużyny w ostatnich kolejkach, no to sprawiła dużą niespodziankę w swoim drugim meczu z drużyną DA Wawrzyny. Można powiedzieć, że Wawrzyny grają tak w kratkę, raz dobrze, raz gorzej i być może Gramy dla Zabawy trafili na słabszy moment tej drużyny, ale patrząc na cały przebieg meczu i na to, jak poszczególni zawodnicy spisywali się na swoich pozycjach, to trzeba powiedzieć, że naprawdę był to bardzo dobry mecz w wykonaniu tego zespołu.
Miejmy nadzieję, że to nie był jednorazowy wybryk, tylko że teraz Gramy dla Zabawy będą się pieli w górę tabeli. Jeśli chodzi o drugi ciekawy wynik, to pojedynek właśnie naszego bohatera dzisiejszego odcinka, drużyny Mustangów Dominik z Wostokiem. Było blisko niespodzianki.
To prawda, chociaż ja niestety nie brałem udziału w tym meczu, ponieważ cierpię z powodu kontuzji. Mam nadzieję, że na tak fantastyczne mecze jak najszybciej wrócę. Co można powiedzieć o Antonim Wostoku? To świetny rywal. Obie drużyny, które weszły w skład, to nasi rywale przez w końcu wiele edycji i zazwyczaj z nimi wysoko przegrywaliśmy, ale akurat ostatnie wyniki z Antonim Wostokiem już połączonym to, jeśli dobrze pamiętam, zwycięstwo, remis i dopiero 3 mecze temu przegraliśmy. My taki mecz wspominamy właśnie sprzed lat, kiedy jeszcze graliśmy bardzo słabym składem, gdzie dopiero w ostatnich minutach Antoniemu udało nam się złamać. Jakby ten mecz, pamiętam, to był jeden z takich pierwszych meczów, który naprawdę sprawił, że uwierzyliśmy w siebie, że możemy rywalizować z tymi najlepszymi. I myślę, że to działa. To działa i zadziałało też w tej kolejce, chociaż no kolejna piękna porażka <laughs> punktów nie przyniosła, ale na pewno myślę sporo satysfakcji Z samej gry, no, na pewno mecz był bardzo ładny dla oka, fajnie się go oglądało. Szkoda, że nie udało się strzelić jeszcze tej jednej bramki.
Znaczy ja chciałem tutaj zwrócić twoją uwagę na to, że... Ja chciałem zwrócić twoją uwagę na zachowanie zawodników właśnie twojej drużyny. Wydaje mi się, że podejście ich takie bardzo na luzie i bez spiny, no oczywiście starali się, bo wy się zawsze staracie jak najlepiej wypaść na tle rywala, czy wygrać, czy choćby nawet sprawić niespodziankę. Ale czy jak w pierwszym, tak i w drugim meczu pełne rozluźnienie, na spokojnie. Nieważne, czy graliście z Antonim Wostokiem, czy drugi mecz z Franciszkiem. Tak samo się zachowywali zawodnicy.
Znaczy jest coś w tym, że futbol to jest gra psychologiczna również, a nie tylko bieganie po boisku i kopanie piłki. No, myślę, że my dobrze po prostu weszliśmy w ten mecz. Są takie mecze, kiedy od razu gra się dobrze i gra się układa i właśnie wtedy, kiedy nie czujemy tego obciążenia psychicznego, jakby każdy pokazuje najlepszą grę, na jaką go stać. Były takie mecze, no chociażby ostatni nasz mecz z Kruczkami przegrany bardzo wysoko, gdzie jakby od początku byliśmy jakoś zdecydowanie spięci, gra nam kompletnie nie szła i rezultat był widoczny. No tutaj było inaczej, tutaj faktycznie jakby <laughs> nerwy odpuściły, graliśmy fajnie, a przede wszystkim może wpłynęło na to to, że wreszcie przyszedł na ten mecz u nas fajny skład, bo i wrócił właśnie żołnierz, nasz bramkarz do bramki, który ma bardzo dobre wspomnienia z meczów.
Marcin Czech.
Tak, Marcin Czech, który ma bardzo dobre wspomnienia akurat z meczów z tym rywalem, bo wybronił nam wynik właściwie w tym zwycięskim meczu. I Adam Kucyniak, no to jest absolutna gwiazda tej ligi, absolutna gwiazda naszej obrony i jak on gra w meczu, to zupełnie to inaczej wygląda.
Okej, to skoro już mówimy o tym, jak wyglądał mecz, to zobaczmy teraz jego skrót przygotowany przez Sebastiana.
Mateusz, jak oceniacie swoją grę z Wostokiem? Bardzo wyrównany mecz.
No tak, mecz był bardzo wyrównany. Widać było, że Wostokowi się gra nie układa, a nam się wyjątkowo układała, podeszliśmy do tego meczu na luzie i to był chyba klucz do nawiązania równorzędnej walki jednak.
Na stronie Wostoku można było przed tym meczem przeczytać artykuł, w którym widać, iż drużyna podchodzi do tego meczu z szacunkiem, wspomina o klątwie Mustangów. Możesz coś na ten temat powiedzieć? Na czym to polega?
To się chyba zaczęło od meczu pod koniec edycji 2012 halowej, kiedy Wostok bardzo się męczył z Mustangami dużo słabszymi niż w późniejszych latach. Zaczęliśmy wtedy dobrze grać. Dobrze zorganizowaliśmy obronę i oni wtedy dopiero w ostatnich minutach strzelili nam dwie bramki, które dawały im zwycięstwo. Później przyszedł remis na hali, a później przegrana z nami na Wróblewskiego, więc faktycznie Wostokowi się gra i Antoniemu się gra z nami coraz ciężej.
Pierwsze mecze w nowym roku i do bramki wrócił żołnierz. Czy to jest już stała zmiana?
Nie, żołnierza zatrzymywały obowiązki służbowe, a niedługo niestety będzie opuszczał Wrocław, więc pojawi się jeszcze tylko w przyszłej kolejce i już definitywnie prawdopodobnie zakończy karierę w Mustangach.
Krzysztof, dzisiejszy mecz z Mustangami to bardzo wyrównana rywalizacja. Co możesz powiedzieć o rywalu?
Rywal porównywalny do nas, mecz był taki wyrównany, w którym oba zespoły miały swoje szanse. Niestety nasi przeciwnicy byli troszkę skuteczniejsi, dlatego ostatecznie ten mecz zakończył się ich zwycięstwem. No myślę, że jeśli mówimy o Mustangach, to przede wszystkim ich napastnik Paweł Dejk to jest jednak piłkarz, który dużo im kreuje grę, jednak jest strzelcem większości bramek dla nich. Myślę, że dzisiaj na pochwałę też zasłużył Adam, który bardzo aktywnie na początku jako obrońca, potem włączał się do akcji. Myślę, że robił troszkę przewagi dla zespołu przeciwników w dzisiejszym meczu.
Mhm.
Panowie, jesteśmy po materiale i w sumie pierwsze, co mi osobiście rzuciło się w oczy, to to, że podczas obu meczy, zarówno z Wostokiem, jak i z Franciszkiem, cały czas przy linii było gorąco. Wasz kapitan aktualny cały czas pilnował ustawienia, zagrzewał do walki.
No to prawda, mamy w tym sezonie nowego kapitana, został nim Bartek Goliszek i jest to zawodnik tak jak niewielki wzrostem, tak wielki duchem, energią, witalnością, także na pewno ze strony tej funkcji kapitana mamy taką nową energię w drużynie.
Ja pamiętam, że od kiedy Mustangi biorą udział w lidze, to bardzo często. Chyba najczęściej zmieniają kapitana spośród wszystkich drużyn, które biorą udział. Jak to się u was odbywa i czemu takie zmiany następują?
Znaczy, czy często nie wiem, no gramy już sporo edycji w tej lidze, a mamy czwartego kapitana. No, zaczął, pierwszym kapitanem był Michał Toporek, który po...
No ale dobrze, no zaczęliście mniej więcej tak jak PKS Augustyn, a Augustyn cały czas ma Piotrka jako kapitana. A wy?
No u nas panuje demokracja, panuje kadencyjność, jak widać. Jak mówiłem, Michał Toporek po roku stwierdził, że czas na nowego kapitana. Później był kilka sezonów Mateusz Gigoń, który przekazał opaskę w moje ręce. Ja byłem kapitanem przez 2 sezony, no i teraz jest Bartek. No, tak naprawdę u nas się to dzieje wtedy, kiedy jakby ten stary kapitan już stwierdza może, że chciałby po prostu ma... To jest trudna funkcja też, to trzeba reprezentować drużynę, trzeba pilnować, wysyłać maile, mobilizować chłopaków. Nie dziwię się, że po jakimś czasie może nastąpić pewne zmęczenie materiału. No.
Po pierwszych w sumie 3 czy 4 edycjach cały czas graliście, w tych pierwszych 3-4 edycjach cały czas graliście jednym składem, a potem zaczęły się dosyć częste rotacje. Co ligę było tak, że ktoś dochodził. Jak to się dzieje, czym to było spowodowane?
Znaczy powodów jest bardzo wiele. No faktycznie przez pierwsze 3 edycje ten skład był w miarę stabilny. No przede wszystkim z Mateuszem Gigoniem, Krzyśkiem Rolą, Bartkiem Hanikiem, Łukaszem Wadowskim i dopiero w czwartym bodajże sezonie, który Mustangi zagrały w Młodych Nogach, właściwie był taki pierwszy transfer, czyli mój transfer z centrum. No i później jakoś to poszło. Co sezon właściwie mieliśmy nowych zawodników, takich jak właśnie później doszedł Adam Kucyniak, Bartek Goliszek, Paweł Dejk. A w tym sezonie mamy chyba największą liczbę transferów, bo Mateusz Bocian, Piotrek Ciosek, Kuba Kwocz, Staszek Kamykowski to są nowi zawodnicy, którzy grają z nami dopiero od tego sezonu. Powody są dwa. Po pierwsze rezygnacja jednak niektórych zawodników z różnych powodów osobistych, zawodowych. Nie każdy, część wyjechała w ogóle z Wrocławia, część po prostu nie ma już czasu, żeby przychodzić w sobotę grać. Oczywiście kontuzje, czego jestem przykładem, ale drugim takim powodem jest oczywiście chęć ulepszania drużyny, po prostu podnoszenia jej poziomu.
Okej, mówiłeś, że skład jest cały czas ulepszany, żeby być coraz lepszym z edycji na edycję. Czy jesteś w stanie stwierdzić, że ten skład, który posiadacie teraz, jest w stanie w rundzie rewanżowej pokonać Vostok?
Dobre pytanie. Myślę, że byłbym zarozumiały, gdybym stwierdził, że tak, na pewno pokonamy tak znakomitą drużynę. Natomiast faktem jest, że ten skład już raz ich pokonał. Dlaczego miałoby się to nie powtórzyć? No, nie wiem. To jest świetna drużyna. Na pewno postaramy się zagrać drugi raz z taką samą energią, wolą walki, a boisko pokaże. Może dyspozycja dnia po prostu.
Okej, miejmy nadzieję, że będziemy mogli po raz kolejny oglądać tak ciekawe spotkanie. Wam wszystkim już dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Zapraszamy na naszą stronę www.młodenogi.pl, na której możecie śledzić skróty z meczów, wszystkie wyniki, terminarz rozgrywek. Do zobaczenia za tydzień.